Jest kobieta, jak już słusznie zauważono. Przeciążenia, które występują 4, 5 do 6 G. I w tej odległości, tak jak mówiłem, 4-5 metrów należy utrzymać tak dokładnie 3.
Jako laik pan pytać, tak? A co to im tam wylatuje takie białe?
To jest tak zwany dym. Dym jest wytwarzany w wytwornicy dymu, czyli na rurę wydechową kapie olej, olej parafinowy.
A, czy to nie jest jakiś taki woreczek, który się otwiera i to ładnie wylatuje, tylko jakiś skomplikowany mechanizm. A mają różne kolory?
Akurat oni nie mają. No, ale przede wszystkim ta figura poprzednia była super. Nie wiem, czy wszyscy widzieli, ale ujemne przeciążenia w szyku. Coś niesamowitego. Chciałbym, żeby brawa, wielkie brawa.
Co robią teraz?
W tej chwili zmiana szyku z etażerki, z czwórkę i przechodzą do piątki. W tej chwili piloci ważą siedmiokrotnie więcej niż normalnie.
Wow.
Odejście, przeformowanie. Bardzo trudna figura, etażerka odwrotna, czyli kabinami w dół. To jest mało widoczne na tym niebie, ale oni są głowami do góry.
To, co pan robi na co dzień, tak?
To, co lubią na co dzień i to, co my robimy też na co dzień.
A czy oni jak lecą tak blisko siebie, to polegają tylko na wzroku, widzą się nawzajem, czy bardziej na przyrządach? Jak to jest?
W takim locie pilot nie używa przyrządów, tak naprawdę tylko obserwuje kolegów. Zaufanie to jest...
Kątem oka, tak?
No nie, całym wzrokiem. <laughs> Czyli w tej chwili rozpędzamy i możemy się spodziewać znowu pionowej figury. Malta jest bardzo niewdzięczna, gdyż dużo drzew powoduje duże turbulencje i tak dokładne utrzymanie szyku jest naprawdę bardzo skomplikowane.
Kiedyś była taka piosenka Słońce świeci pilotom w oczy. Chyba Manami, nie?
Tak, zawsze się świeci w oczy. Zawsze i wiatr w oczy, i słońce w oczy.
No ale dzisiaj na Malcie to jest niewyróba z tym słońcem.
A świeci drzewa, oni mają krótki występ.
Czy publiczności się podoba?
Tak.
Czy szyje nie bolą od patrzenia w niebo? Teraz lecą do góry nogami, tak.
To jest to jeden z niewielu manewrów wykonywanych przez grupy akrobacyjne w zespole.
A gdzie jest ta kobieta na samym przedzie tam?
Tak, ona prowadzi ten szyk, to jest główny szyk, także brawa dla niej, brawa!
Ile takie samoloty palą na setkę, bo ostatnio paliwo trochę drogie?
100 na 100, czyli 100 litrów na godzinę lotu. Na w czasie pokazu myślę, że po 25 litrów każdy zużyje. No, silniki są duże, 6-litrowe, 3-stukowe, amerykańskie zresztą, z dużego samochodu. Teraz aktualnie nazywa się Lycoming. Bardzo dobre śmigła, niemieckie, produkcja czeska i Czesi w środku. Jest to jedna z najstarszych drużyn i między innymi najstarsza wiekowo w środku, gdyż średnia wieku jest około piątki z przodu.
No to jest akurat piękne. To znaczy, że trzeba być doświadczonym człowiekiem, żeby na coś takiego sobie pozwolić.
Z reguły w zespole latają ludzie z dużym doświadczeniem lotniczym, z pełną ręką, spokojem. No przede wszystkim muszą być zimni jak lód w czasie takiego pokazu. To, że jest milion osób i na nich patrzy, nie może zrobić na